Cześć, z tej strony Grzegorz Baran. Witam na moim kanale o naprawach, poradach dla kierowców i tuningu. Jeśli chcesz, żeby twoje auto działało lepiej i wyglądało świetnie, jesteś w dobrym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić nowych odcinków. A teraz przechodzimy do tematu.
Artykuł o tym, jak walczyć z autohumanami, metody walki, strategie zachowania, porady i zalecenia. Na końcu artykułu wideo o walce z autohumanami. Artykuł o tym, jak walczyć z autohumanami, metody walki, strategie zachowania, wskazówki i zalecenia. Na końcu artykułu film o walce z autohumanami. Autohumani SA spotykani nie tylko w ruchu ulicznym, podczas podróży do lub z pracy, ale także na chodnikach, przejściach dla pieszych. Takich ludzi nie obchodzi, czy przeszkadza innym uczestnikom ruchu, czy nie, czy stwarza dyskomfort, zachowuje się niegrzecznie i nieodpowiednio. Czy jego samochód zaparkowany w złym miejscu przeszkadza. Coraz więcej osób podejmuje walkę z pozbawionymi skrupułów i chamskimi kierowcami. Czasami te wykroczenia SA nieszkodliwe, ale często powodują poważne uciążliwości, a z do zagrożenia bezpieczeństwa ruchu. Przyjrzyjmy się, jakie to proste i jak należy postępować, stając po stronie prawa bez uciekania się do nielegalnych działań. Organizacje. W stolicy naszej rozległej ojczyzny obowiązki związane z wykroczeniami drogowymi SA podzielone między Policję Drogowa i MAGI, Moskiewski Administracyjny Inspektorat Drogowy. GIPT zwalcza wykroczenia związane z parkowaniem na chodnikach, MAGI, na parkingach, trawnikach publicznych, pod znakami zakazującymi parkowania i zatrzymywania się. Zdjęcia, nagrania wideo. Obecnie problematyczne jest udowodnienie wykroczenia bez dokumentacji fotograficznej i wideo. Zdjęcie udowodni fakt naruszenia. Jednak wymagania dotyczące jakości i katów w departamentach policji SA różne. Dlatego lepiej jest zrobić co najmniej 3 zdjęcia, z przodu, z utrwaleniem numeru i faktu parkowania na chodniku. W niektórych komisariatach wystarczy jedno zdjęcie. W innych 3 zdjęcia to za mało. Na podstawie zdjęcia policja wystawi mandat zgodnie z wykroczeniem. Oprócz zdjęcia należy zapisać dokładny czas i adres miejsca naruszenia. Bez tych danych wniosek będzie nieważny. Po wykonaniu wszystkich niezbędnych czynności należy niezwłocznie złożyć wniosek tego samego dnia, ponieważ termin na rozpatrzenie wykroczenia administracyjnego wynosi 60 dni. W przeciwnym razie wniosek zostanie odrzucony. Negocjacje. Często zdarza się, że podczas nagrywania wykroczenia pojawia się właściciel samochodu. Zdarza się, że jest ich więcej niż jeden.
Jeśli jesteś przyzwyczajony do cichego i spokojnego życia i nie potrafisz stanąć w swojej obronie, lepiej tego nie rob, negocjacje. Ale jeśli chodzisz na siłownię lub masz tytuł co najmniej kandydata na mistrza sportu w boksie, to czemu nie? Takich sytuacji jest wiele i będą się zdarzać cały czas. Kilka wskazówek, jak zachować się w takich przypadkach. Niegrzeczny szybko zejdź mu z drogi, zanim rozmowa i oburzenie przybiora gwałtowny obrót. Często jednak zdarza się, że nie jest sam, ale w towarzystwie kilku napompowanych wujków lub mistrzów sportu w sambo. Wymierzanie sprawiedliwości w swoim sąsiedztwie to zły pomysł, ponieważ istnieje duże prawdopodobieństwo, że spotkasz przestępcę w nie najlepszym otoczeniu i być może nie samego, a on na pewno cię zapamięta. Zostaniesz znaleziony, zidentyfikowany i w najlepszym przypadku zostanie napisane oświadczenie przeciwne, a sprawy mogą potoczyć się bardzo negatywnie. Może nie napiszę poważnego oświadczenia, ale na pewno spowodują kłopoty i kłopoty. Będziesz musiał się pocić. Werbalne ta metoda będzie wymagać wysokiego poziomu umiejętności aktorskich i talentu. Ta metoda będzie wymagać wysokiego poziomu umiejętności aktorskich i talentu. Będziesz musiał odegrać fikcyjna rolę i wczuć się w nią. Wyjaśniasz chamowi jego złe postępowanie, przytaczasz dowody, fakty. Jeśli przeciwnik jest odpowiednia osoba, konflikt zostanie rozwiązany pokojowo. W przeciwnym razie, rozmawiając z nim, stracisz tylko czas. Nieważne. Esa ludzie, którzy po prostu uale w beben. Dotarcie do ich świadomości jest dość proste. Wyjaśnij, że przeszkadza dzieciom, osobom starszym, młodym matkom. Że należy przestrzegać ram porządku i nie parkować na podwórku, tak jak jest. Że nie jest jedynym, który stawia swój samochód i że przy prawidłowym parkowaniu obok niego może zmieścić się kilka innych samochodów. Kompulsje rzadko, ale docierają do człowieka i następnym razem nie postawi samochodu tam, gdzie chce. Składanie wniosku. Na stronie internetowej Policji Drogowej znajduje się przycisk Przejdź do wypełnienia, wybierz region i idź dalej. Tekst może wyglądać następująco. Cel, wniosek. Wpisz swoje dane. 11 stycznia 2018 G. O 11:21 pod adresem Moskau Fyli STR. D11 stwierdzono wykroczenie administracyjne, takie a takie. Samochód Mazda 6, znak rejestracyjny 777750 RUS. Dostępne jest zdjęcie okoliczności i miejsca naruszenia. Na podstawie paragrafu 3 części 1 artykułu 28 stycznia Kodeksu Federacji Rosyjskiej o wykroczeniach administracyjnych wszczęto sprawę o wykroczenie administracyjne i przeprowadzono dochodzenie. Należy pamiętać, że wykroczenie występuje w tej lokalizacji regularnie, prosimy o uwzględnienie tego adresu w trasie patrolu.
Ze względu na charakter pracy nie jest możliwe osobiste stawiennictwo i dostarczenie dowodów fotograficznych. Jestem gotów dostarczyć dowody poczta elektroniczna lub w tym formacie komunikacji. Dodajesz dowód w postaci zdjęcia, wysyłasz. Po wysłaniu przepisuję numer i czekasz. Jeśli po miesiącu twój list zostanie zignorowany, wejdź ponownie na stronę i napisz, że wcześniej wysłałeś wniosek, nie było odpowiedzi. I prosisz o ponowne rozpatrzenie wniosku. Jeśli to pismo zostanie zignorowane, to napisz skargę na stronie prezesa, to pomoże posunąć sprawę do przodu. Wideo o walce z autohumanami.